Ja będę mówił dzisiaj o modlitwie w Nowym Testamencie, więc chciałbym przede wszystkim zacząć od modlitwy pańskiej, rzeczy, która w Nowym Testamencie, modlitwy, która mnie najbardziej poruszyła, bo w sumie została nam dana przez Jezusa, Jezusa, który był w pełni Bogiem i w pełni człowiekiem. I z racji tego, że modlitwa dla mnie jest takim sposobem rozmowy z Bogiem, to zacząłem odbierać ją jako w sumie najlepszy, czy dany od Boga sposób na rozmowę z Nim. I co mnie od razu uderzyło, to w Piśmie Świętym mamy dwie wersje modlitwy Pańskiej, danej przez Mateusza i daną przez Łukasza. I obie się różnią, więc pierwsze, co mnie uderzyło, to chciałem zobaczyć, skąd wychodzi ta różnica. I znalazłem przynajmniej cztery teorie, z którymi przyszli teologowie i ojcowie Kościoła z tym, dlaczego tak się dzieje, dlaczego tak powstało. Mianowicie pierwsza z nich mówi taka, że z racji tego, że Łukasz napisał krótszą wersję, to jego jest prawdziwsza, bo jest pierwsza, a Mateusz dopisał jakieś elementy i napisał swoją później, dlatego jego jest późniejsza i mniej dokładna. Druga mówi dokładnie inaczej, że to Łukasz napisał mniej dokładną wersję, ponieważ wyciął ileś elementów. Trzecia zakłada, że każdy z nich coś sobie dopisał, coś sobie odjął i nikt nie pisał wiernie. A czwarta, moja ulubiona, zakłada, że obaj napisali dokładnie i że Jezus po prostu dwukrotnie powiedział tą samą, powiedział apostołom, jak się modlić. I każdy z nich dwa razy inaczej zapisał, ponieważ Jezus nie podawał formuły, a jego sposób na modlitwę, tego jak to ma wyglądać, jak on się modli, więc nie trzymał się jakichś konkretnych reguł, tylko mówił tak, jak on czuł. Więc za pierwszym razem powiedział mniej, za drugim powiedział więcej i tak to wyszło. To, co mnie porusza w tej modlitwie, to to, że Jezus zaczyna od słowa Ojcze i od razu przechodzi do próśb, czy od razu przechodzi do tego, co mówi dalej, tak? Ojcze, któryś jest w niebie, czy w Ewangelii Łukasza <clears throat> mówi, niech się święci imię Twoje, od razu przechodzi do jakby swojej pierwszej prośby, co mnie poruszyło, bo w tradycji żydowskiej jest taka tendencja do mówienia wielu tytułów i zasypywania Boga właściwie ogromem tytułów podczas modlitwy, wymieniania wszystkie podczas każdej modlitwy.
A Jezus tutaj wychodzi zupełnie inaczej. Mówi: Ojcze, właśnie to w oryginalnym przykładzie jest to Abba, czyli właściwie tatusiu, więc pokazuje, że to ma być taka jego modlitwa i też nasza ma być bardzo osobista i skierowana prosto do Boga. I jeśli chcemy prosić, to nie musimy go zasypywać jakimiś tytułami, a po prostu przejść od razu do sedna. Tak właśnie Jezus dalej wymienia prośby, które możemy się modlić, które możemy zanosić i odkryłem, że ich sens jest taki, że są poukładane, by zacząć od tego, co jest w planach Boga, zacząć to, co jest, odnosi się do Niego, czyli Jezus mówi: niech się święci imię Twoje, niech przyjdzie królestwo Twoje, co mi pokazało, że no to przede wszystkim pierwsze mamy się troszczyć o Jego sprawy, dopiero potem prosimy o swoje. I tak jak Jezus potem przychodzi, mówi: daj nam chleba powszedniego. I co mnie ubodło, przynajmniej bardziej tak poruszyło, to mówi o chlebie powszednim, a nie powszechnym, jak zwykle myślałem. Zaskoczyło mnie to, bo zawsze myślałem, że chodzi tutaj o chleb powszechny i zrozumiałem, że może to chodzi o chleb powszedni, żeby do końca życia dostać od niego chleb, dostawać od niego pokarm. Czy to właśnie ma być chleb fizyczny, o jaki interpretowali Izraelici, Mesjanie, Izraelici, Żydzi, chleb fizyczny jako mannę, którą dostawali od Boga na pustyni, czy to ma być chleb duchowy, czy zapewnienie innych potrzeb. I co we mnie bardzo mocno rezonuje, to to, że on w tej modlitwie mówi: chleba powszedniego daj nam dzisiaj. W oryginale mówi daj nam na każdy dzień. I poruszyło mnie to, bo dało mi to zrozumienie, że zwracamy się do niego, żeby On dał mi to wszystko. Żeby wszystkie moje potrzeby były zapewniane przez Boga, nie tylko dzisiaj, nie tylko na tą chwilę, ale na cały dzień i na każdy dzień po kolei, żebym wszystko, co dostawał, wszystko, co potrzebował, czerpał od Niego i do końca mojego życia, na każdy mój dzień. I Jezus kończy później modlitwę Dając do zrozumienia, że słowami przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy naszym winowajcom. I pierwotnie zazgrzytało to ze mną, bo sugerowałoby to, że Bóg nam nie da przebaczenia, jeśli nie będziemy przebaczać innym. I to bardziej poruszyło mnie to i jak szukałem odpowiedzi, zrozumiałem, że chodzi o to, że ja nie mogę przyjąć przebaczenia, jeśli nie będę przebaczał innym, że jeśli będę trzymał w sobie urazę, co mi pokazuje dokładnie, że Bóg chce, byśmy zarówno przebaczali, jak i prosili o przebaczenie, żeby to zawsze szło w parze, żeby nigdy nie było jakiegoś rozstępu, że mam tylko prosić o przebaczenie i nie mam skupiać się na sobie. I patrząc na to wszystko i na tą historię tego, że nie ma właściwie dokładnej stwierdzenia, która jest właściwa wersja, pokazuje mi idealny wzór tego, jak zanosić prośby do Boga. By było to krótkie, by było od razu personalne i osobiste z Nim, by przede wszystkim prosić o to, co jest w Jego planach, o Jego wolę, by prosić o wszystkie potrzeby, jakie mam i wszystkie potrzeby zanosić do Niego i prosić, żeby mnie umacniał w przebaczaniu i w proszeniu o przebaczenie. I bardzo mnie porusza ta modlitwa. Następną modlitwę, do której chciałbym przejść, to jest modlitwa w liście do Efezjan Pawła o poznanie Jezusa dla Efezjan. I poruszyło mnie trochę, jak jest sformułowana ta modlitwa, bo ona zaczyna się od tego, że Paweł ogłasza to, jak się raduje nad Efezjanami, nad wspólnotą, że przyjmują nauki o Jezusie, że przyjmują nauki o Jezusie, że cieszy się, że chcą wzrastać. Potem przechodzi do tego, że nie ustaje w modlitwach, że raduje się tym, że może za nich zanosić prośby do Boga, by wzrastali. I potem przechodzi właściwie druga połowa modlitwy, całej, która jest zapisana w tym rozdziale, jest o wysławianiu Boga i opisywaniu, jaki On jest, jaki On jest, co zrobił. Więc rozbawiło mnie też trochę to, że od razu w modlitwie za nich przemycił trochę ewangelizacji.
Ale jak sobie tak spojrzałem na tą modlitwę, to zobaczyłem, że ona ma takie trzy kolejne segmenty. Mianowicie na początku podziękował i pogratulował wspólnocie, potem zaniósł za nich prośbę, a następnie błogosławił Boga, czy wysławiał Boga, opisywał Go. Co mi się zrzuciło, porównało z tym, jak wygląda moja modlitwa wstawiennicza, jak się modlę za kogoś. Bo ja też zwykle, ja zaczynam od tego, że przedstawiam osobę, czy mówię o tej osobie, dziękuję za nią, zanoszę do niej prośbę i następnie dziękuję za łaski, które Bóg na nią wylewa. I jak popatrzyłem sobie na te dwie rzeczy obok siebie, zobaczyłem, że w sumie święty Paweł pokazał mi taką pierwszą wersję modlitwy wstawienniczej. I właściwie taki wzór, co mnie bardzo zaskoczyło, bo no nigdy nie rezonowałem ze świętym Pawłem, może powinienem. Co jeszcze mnie dotknęło w jego nauczaniu, to to, że on prosi o światłe oczy serca, co w ogóle ze mną nie rozumiałem tego, więc zacząłem trochę dłubać i doszedłem do tego, że Żydzi przypisywali sercu symbol wiary i duchowości, jako źródło, jako miejsce, z którego to się pochodzi. I zarezonowało we mnie, że w tej prośbie święty Paweł może chcieć zanosić, czy wznosić prośbę o to, żeby Efezjanie byli w stanie rozpoznawać w duchowości i iść, kroczyć nie po omacku, nie na bibliografii, ale wiedzieć, dokąd idą, dokąd Bóg ich prowadzi. I żeby mieli jasny ogląd na to wszystko, co ze mną mocno zarezonowało. Okej. No i na koniec w sumie już trochę przebiegłem. <clears throat> Chciałbym przejść do modlitwy Maryi, Magnificat. Modlitwa, którą Maryja wypowiada, jak przychodzi do świętej Elżbiety, kiedy po tym, jak się dowiedziała od Gabriela, że Elżbieta jest w ciąży. To jest bardzo mocna i poruszająca modlitwa uwielbienia, gdzie Maryja wysławia to, jaki jest Bóg, jaki jest dobry i jak się raduje całą sobą w tym, że Bóg ją wybrał. Mówi, że raduje się dusza moja, wielbi dusza moja Pana, raduje się mój duch.
No jest to bardzo emocjonalna modlitwa. I właśnie poruszyło mnie to, właśnie ten początek, że wielbi dusza moja Pana, raduje się mój duch, nie raduje się mój duch. I poruszyło mnie to, bo często słyszałem, że człowiek składa się właśnie z sfer cielesnych, z ciała, ducha i duszy. Że ciało jest naszą fizycznością, dusza jest naszym intelektem, emocjami i wolą i duch jest naszą tą zdolnością do doznawania sfery duchowej i umożliwia nam rozmowę z Bogiem. Więc wychodziłoby, że z modlitwy Maryja na 2/3 wchodzi w modlitwę uwielbienia. I otóż nie, bo zobaczyłem, że Maryja nie mówi o tym, jak się raduje ciałem, tylko pokazuje to czynami, no bo przecież rzuciła wszystko na samą wiadomość i pobiegła do świętej Elżbiety i spędzała z nią następne 3 miesiące, więc no, dla mnie nie jest to lepszy okaz jak pokazanie zaangażowania swojego całym sobą, że się w coś wchodzi, żeby rzucić wszystko i wejść w to, co czyni Bóg, to co aktywował, więc Maria pokazała mi, że w uwielbienie wchodzi całym sobą, ciałem, duchem i duszą i nie oszczędza się w tym, bo chce być w tym wszystkim. Chce znajdować się w uwielbieniu, poświęcać się tylko temu i tylko to w danym momencie jest dla niej. I okej. To chyba byłoby na tyle. To było takie moje małe dzielenie. Tyle. Chciałem się podzielić. Dziękuję bardzo. Chwała Panu.